Udało się, zrobiliśmy to. Zdobyliśmy mistrzostwo ligi i jednocześnie stałem się pierwszym Polakiem, który zdobył złoty medal w siatkówce na Wyspach Owczych. Ale po kolei. Mjolnir, czyli zespół, w którym grałem w tym sezonie, zdobył szósty raz z rzędu Mistrzostwo Wysp Owczych i udało się to pierwszy raz w historii. Od W pierwszym secie zdominowaliśmy naszych przeciwników, udało się wygrać bez najmniejszych problemów. Drugi set był troszeczkę bardziej wyrównany, kilka fajnych obron, bardzo długich akcji, świetnych ataków. Jednak pod koniec drugiego seta wydarzyła się bardzo niefajna sytuacja, kiedy skakałem do bloku po ciekawej akcji, no niestety skręciłem kostkę. Oczywiście teraz wam wrzucam w zwolnionym tempie, jak to wyglądało. No niestety, spadłem na nogę naszego środkowego, kostka się skręciła. Mimo wszystko wyszedłem w złotym secie, zagrałem cały set do końca, adrenalina podziałała, ale czy to było to mądre z mojej strony? No nie.